Halo, halo, dzień dobry, to ja, Szakal. To jest, który? Trzynasty odcinek z Mount and Blade'a na modyfikacji Deus Vult. Co my byśmy ostatnio robili? Ostatnio, jeśli się nie, my, nie mylę, chyba mieliśmy, powiększaliśmy własne królestwo. Odnośnie o tą wioskę, która jest splądrowana niestety przeze mnie, i o zamek Bostra. A tak, e, planuję dać e, Bostrę naszemu Godfreyowi, a więc to zróbmy przy okazji. Niech ma. Dobra. I tak, w sumie jak on już jest, bo widzę, że już sobie wybrał tą. Ja sobie polecę w sumie do Jerozolimy sprzedać rzeczy i znaleźć e, w sumie kolejną osobę chętną do oddziału. Mam nadzieję, że w ogóle o dziwo znajdę jakiegoś. E, tylko rozdajmy w sumie sobie tych e, no, poziomy, czy tam e, levele. Jak zwał, tak zwał. Ilu ja mogę mieć ludzi? dziewięćdziesiąt, dobra. A, czyli widzę, że mi się zwiększył limit e, tych. Kogo tu mam? Simonsa i kuszników, dobra. Czy mi się opłaca Simonsa brać? Ile on chce? Chyba nic, dobra. Eee, co jest? Nie, dobra, nie chcieli. A, bo ja kasy nie mam i dlatego nie chciał dołączyć. Dobra. No to już wszystko jasne, muszę iść splądrować jakąś wioskę. Tu widzę, to bierze dziewięćdziesiąt... Jeszcze dwa procent mi brakuje. Aby mógł zakończyć yy, ją czytać. A propos, no właśnie. Ten Rosji, on ma jaki pancerz? trzydzieści trzy. Czy on ma glewię i kuszę? Hmm. Zamiast nie no, glewia... Dobry, dobra jest. W sumie dobra, niech mam. Eee, a ten Samu... Manuel, nie wiem czemu Samuel chciałem powiedzieć. Ma trzydzieści sześć. Dobra, a budki szesnaście. Dobra. Niech ma, będzie i tak wygląda jak Arab. Poniekąd. A tu widzę jakiegoś... A, Robin, no właśnie, Loxley. Nie wiem, czy mu wioskę przypadkiem nie dać. Nie wiem, może mu dam. Niech ma w sumie, tylko sprzedajmy to, co mam tu do sprzedania oczywiście, bo potrzebuję kasiorki. A mam jej tysiąc ponad, no właśnie. O...
Ha, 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 ha. Manuale zostawię, bo on ma ten poszukiwanie śladów dziesięć. Czyli w sumie Robinowi dam ee, wiochę. Dobra, niech ma. Okej. Tam jakieś tam morale mi się polepszą. No właśnie, jak nasza frakcja wygląda? Mam już trzech. Lorda Loxleya i Godfreya, dobra. Eee, posz... Potrzebuję w sumie... Co tu Arabia robi? Arabia cesa przyjęła Oluju. Dobra, zaatakuję tych, bo on... przydadzą mi się ich jednostki. O, piętnasty level dostałem. No i zajebiście. A ktoś to tego? No, od razu sobie pyknę kolejnych e, kuszników, bo chcę sobie wrzucić kolejnych. No właśnie. E, zręczność. Wrzucimy sobie w inteligencję, w... Co możemy? Looting? A niech będzie looting. No i w sumie... Niech będzie to... Nie, dobra. Zamiast tego, to wrzucimy sobie w punkt w ten i w punkcik... No niech będzie w to. O, niech będzie. Dobra, weźmiemy sobie drzewcową broń. Potekspimy łucznictwo, no bo wiadomo. Eee, dobra. Nie, dawać. Szybciej ich łapać. Ta jeszcze jakiś król mi... Jezu, i się wyjdzie, że będę... Nie mogą ich złapać? Dobra. O, europejski rycerz, dobra. Niech moi... Moja piechota atakuje. Niech oni się potekspią. No i tak, konicą jak ja zaszarżuję, no to... Okej, dobra. Kawaleria za mną w sumie. Bo to i tak nie ma sensu. Tych trzy... Mm, dobra. Ci niech też atakują. Chociaż i tak widzę, że... A, dobra. Co się będę. Niech kawaleria też atakuje. Może się wyekspią trochę. Chociaż wolałbym, żeby bardziej ta... Yy, no... Piechota niż kawaleria. No ale mniejsza o to już. Dobra. Te jednostki oczywiście, które wrzucę, z, dostanę z tych, to oczywiście wezmę sobie i wrzucę. Zobaczymy, co, co oni tu w ogóle mają. Dobra, na pewno tych z Trypolis sobie wezmę.
E, tych też wezmę, tych masterów. No i w sumie zostanie ich ośmiu. Dobra, e, jednego sobie tego zrobię, tego, o, tych, jeden ten, jeden ten. Dobra. Coś ciekawego mieli? Nie, nie mieli. Dobra, ja oczywiście mnie wywaliło na kawał daleko od tego, moich terenów. Tu widzę fanatycy, ale ja z nimi o dziwo nie mogę walczyć. Po po co? Ale sobie chociaż ich wiochę zaatakuję, aby móc mieć kasiorkę. O, siedemdziesiąt jeden. Eee, dobra, za asalt tysiąc osiemset dostałem. W sumie dobra, może być. O, przeczytałem książkę, świetnie. Oby mnie tylko nagle nikt nie zaatakował, bo nie chcę, żeby mnie nikt zaatakował. Co ciekawego. Dobry. Książkę oczywiście sobie tam sprzedam, bo ona mi w sumie i tak nie będzie potrzebna. E, kurczak, no właśnie. Okej, e, teraz sobie weźmiemy oczywiście to, co najcenniejsze, czyli pierwszorzędne rzeczy. Nie wiem, czy tam jakaś krowa będzie, ale oczywiście pierwsze co, to po nią wrócimy. Ile mi zostało miejsca? No jeszcze troszeczkę jakaś krowy czy coś. Nie, dobra. Myślę nad zaatakowaniem Andradum. I aby, a tu widzę nasz... O, widzę bizantyjskich tych wziął. Dobra, świetnie. Eee, nie wiem, czy przyjąć tych. O, tu Loxley widzę. Lata z tymi, dobra. O, kurde, dobra. No osiemset. Co tam? Chociaż będę miał kasę z tego. Miód pitny, no właśnie, miód. E, zostawię. Jeden chociaż. O, widzę, sześć i pół tysiąca, dobrze jest. O, ho, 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 dobra. E, kogoś ma dwóch. Ktoś tu się bił przed chwilą. Nie wiem, czy przypadkiem mój. Aha. O kurde, a będzie bitwa osiemset piętnaście to sto dwadzieścia sześć. Czy tam siedmiu. E, a mój Loxley chyba jest, nie wiem, nie wiem. Gdzieś tam mój jeden kawalerzysta jest w tym. A jest, widzę, okej.
Ale żeby go, kurde, zaatakowali? Okej, pierwsza bitwa z udziałem mojego e, lorda. Tu gdzieś, to jest chyba bizantyjski katafrakt, jeśli się nie mylę chyba. On ma słabych ludzi, ten chłop. Z tego co widzę, ta. Oni, on widzę samych tych milicjantów czy coś. No oni mi nic nie robią w sumie. Ja sobie postoję, bo i tak. No i tak za oni już za chwilę zostaną nam rozgromieni i tak. No mój se przy okazji ludzi wyekspi ten lord. Mam nadzieję, że nikogo nie straci. Jedynie tam milicjanta jerozolimskiego stracił ktoś z tych. Chociaż no właśnie, a propos, jak oni przejęli zamek na terenie Jerozolimy, to tak myślę, żeby go nie przejąć. Tam widzę, jeden ucieka. Hmm, dobra. Chyba będzie... Widzę, doszli ludzie kolejni u nich. Albo mi się zdaje. Tylko ja nie wiem, czemu Loxley sobie wybrał właśnie Arabów. No na przykład ten Godfrey to ma bizan bizantyjskich. Bizantyjskie jednostki. Kurde, serio? Kolejni, kolejni wrogowie, o dziwo. Ilu strat? Czterech padło u nich. Co tam? Ja no spróbuję też coś podziałać, żeby nie było. O, nam ta poszła. O kurde, dostałem z... Nie, nie dostałem. Myślałem, że dostałem. No, chodź tutaj. Dobra, dostał. Łucznik. Dobra, może w tym... Yy... Nie wiem, uda mi się... Kurde, przyleciało. Ilu... Eee, rozgromią ich na spokojnie. Dobra, to ja w sumie... Gdzie mój koń? Kuń? Kuń mi uciekł. Ty... Dobra, zresztą. O. Aha, okej. Dobra. <clears throat> Nie zdążę uciec. Dwóch chyba im uciekło. Z tego co widzę. Tu widzę jakie... O kurde, sporo ich tutaj. Co najmniej czterech czy pięciu nawet im pomaga. Czy tam sześciu, nie wiem. No i gitara. Nasi wygrali oczywiście.
No ja tylko... Dobra. Trzech mi zginęło. Jeden pies. E, to chociaż sobie wezmę to niewoli. Ludzi. Kasa mi się przyda. Jak zawsze. O, dobra, wrzućmy kolejnych do rekruta z wyższym awansem. O, ho, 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 ho. Milicjant. Ten, ten. No i dobra, mamy weterana. Coś ciekawego nie. I no i tu ich praktycznie cała kampania. A jeszcze zobaczę tutaj, bo, bo ktoś... A, ja nawet zboże miałem, nie zboże, tylko... Aha. A, ci, ten, kampanię. Nie zdążyłem, bo tak to bym ich zaatakował. Ale dobra, pojedźmy do Akry. Sprzedajmy jeszcze to, co mi zostało. O kurde. <laughs> trzydzieści tysięcy. Nie, w życiu bym nie, nie dał za trzydzieści. Gdzie ja mam praktycznie podobny hełm. czterdzieści trzy. No, ludzki, dobra, nie, nie, nie. czterdzieści osiem. cztery tysiące. No, takie średnie. Na jeża. Ktoś tu jest? Jakiś ten nie ma. Dobra, no to w sumie to Tyr pojedźmy. Może ktoś będzie oczywiście w tym. Chcę sobie jeszcze przy okazji ludzi sprzedać. O, no akurat. Handlarz niewolnikami. O, dobra. A tam niewiele. Z pięćset może dostałem co najmniej. Widzę, że, widzę, że jeszcze ludzie mi ten, ale sobie zobaczymy. dwanaście i pół tysiąca prawie za hełm. O trzy punkty. Nie, dobra, czterdzieści dwa, czterdzieści siedem. A jak on by wyglądał w takim hełmie? No. To to co to, to takie, takie pikowane bardziej. Te ciuszki. No, to jest taka typowa przyszywa. Jak my to w średniowie, e, w rekonstrukcjach mówimy. E, dobra. Ludzie, ludzie, no właśnie. Kolejni do wyekspienia. Katafrakt kolejny, dobra, świetnie. E, kolejny ten. Ho, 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 kolejny rekruter. Dobra, niech będzie. A ten, a dobra, niech tak, niech już będzie taki jeden. Eee, o kurde, sto czterdzieści pięć, on ma...
Nie, on, on ma... Chodź tu, cwaniaku. Oj. Oj. Dobra. Walka osiemdziesiąt sześć versus dwieście trzydzieści sześć. Dobra. Okej. Niech tylko tamci zejdą bardziej z tego, a moja kawaleria się rozpędzi. Muzyczka jak z wsi. Tyry, tyry, tyry. Oni zaatakowali, więc muszą mnie... No. A, kawalerii mam osiemnastu. Kusznicy, e, łucz, no. Kusznicy powinni mnie zacząć strzelać. A w sumie kawaleria niech się ustawi bardziej tutaj. Dobra, niech oni... Oni podchodzą, nie podchodzą, to jest pytanie. Nie chcę... Dobra. Nieważne. W sumie niech zejdą do tego leju i będzie dobrze. Ja też w sumie postrzelam. Może w kogoś trafię. Dobra, atakować. A milicja jak zwykle jest zbugowana. Dobra, idealnie zaszarżowałem. Eee, porobią ich. Easy win chyba będzie. Ma... Mam taką nadzieję. Chociaż nie wiem, mogę to przegrać. Jak to było z bitwą z królem. A w sumie ja przecież mam ten. A trzech, czterech straciłem już. Kurde, muszę, będę musiał chyba wyłączyć te. Będę musiał chyba lepszą, inną broń sobie kupić. Ile oni stracili? czterdzieści... O, to jest takie easy win, że naprawdę. Ja zaledwie pięciu straciłem. Czemu kurde...
Hmm, nie wiem, dobra, zresztą. Okej, kto tu jest to nawałki? Tam jest kusznik, którego nie wtrafiłem. A po co? On mnie o dziwo trafił. Kuniu, schroń mnie. Nie. A tam jacyś kusznicy. Co, cwaniaku, próbujesz mnie... Kurde, czemu moja strzała taka... Tak trochę... Nie, nie no, będę musiał chyba bliżej podejść. Próbuję go wtrafić i nie mogę. Za cholerę. Co nie przyceluję, to zawsze... No i tak widzę padł. Horseman mi padł, o kurde. E, wiadomo, jakieś tam zawsze straty będą, ale... No, no kto to był? Milicjant saraceński. No, jedenastu stracili, ale oni już po, chociaż niecałą połowę ludzi stracili już. Dobra. Kurde. No tak, zapomniałem, miałem większość e, ekipy to ci łucznictwa. Ale mi... No, jak na trzynastu ludzi, którzy mi zginę, czternastu, to w miarę, w miarę. Wiadomo, ja tam nie miałem jakiejś super, super elity wyszkolonej, ale, ale zawsze coś. Wiadomo, że tam jeszcze się trafiają ci ogłuszeni. No już połowa armii. Kurde, no tak się musiałem podwinąć mu pod ten. No, konia. Bij go z konia. No idealnie, kurde. Zanim stał. Zrzuć go z konia. No, koniu gini. Dobra. Kurde, a tam... Nie, nie no, zajebiście. Tam im została sama hołota, że tak powiem, plebs. Kurde, jerozolimski rycerz mi zginął. Tam się jeden na chyba dwudziestu bije. E, nie wiem, e, dobra. No tak, sama... Sama... Myślisz, że mi tą piką coś, chłopczyku, zrobisz? Ja tu tanker.
Nie, no nie wiem, zobaczymy, czy ja w ogóle padnę, nie wiem. Mam nadzieję, oczywiście, że mnie gra nie zagłusza. Żeby nie było. Ile ja tam broń mam? Praktycznie od początku chyba serii. Jedynie... Dobra, weszło. Weszło. Dobra. A tamten, dobra, już padł. No, już praktycznie... Chyba to wygramy, bo już im więcej ludzi nie, do, nie doszło. dwudziestu u nich uciekło. E, te, te Araby zawsze e, mają to do siebie, że zawsze uciekają. Tam gdzieś się dwóch jeszcze klepie. Kurczę, gdybym... Straty spore. Tu mój templariusz. Smutno. Smutek. R I P. Ale dobra. No kurde, giną czy nie giną? Co jest tam? A, A dobra, już wiadomo, okej. Bo to kawaleria latała i trafić nie mogła, okej. Okay. Dobra. Niech atakują. Szarżą ich. Musimy to dokończyć, jak nie zaatakowali, no to... No ale mam nadzieję, że to... O, teraz to mam większe. Lepiej. Dobra, jakieś tam pierwsze straty. Ja przy okazji coś też trafiłem, bo się w kupę zbili. Dobra. No i w sumie możemy to na spokojnie ugrać. Oczywiście jak będą błagać, żeby ich wypuścić, to ich wypuszczę. Może relacje wtedy będę miał lepsze z nimi i wtedy może będą chcieli dołączyć do mnie. Z czasem. Ale sobie na razie z kuszy postrzelajmy. Padają jak muchy. No fajnie. No, jak zwykle. No, to nie powiem. Ar yy, wojska arabskie, jakby nie patrzeć, yy, w realu za czasów krucjat średniowiecznych praktycznie nie mieli zbytnio uzbrojenia. Jedynie to w miarę kawaleria ciężka coś tam ich miała. A tak to oni w piżamach praktycznie latali. Jak zwał, tak zwał. Na przykład z tego co ja pamiętam.
E, wojska, e, no, Araby, które, którzy współpracowali z Templariuszami. Oni jakieś tam hełmy o dziwo mieli, a na przykład nazywali się Turkpole. Można, można. Tak przeważnie chrześcijanie, templariusze, rycerstwo nazywało e, właśnie tak. E, dobra, easy win. Oj, nie chciałem wyjść. No i bez, bez żadnej straty praktycznie. I, no. No i tam trzynastu straciłem zaledwie. Fanatyk muzułmański. Eee. Co to jest? Ja to już mam tak doborową konnicę, że naprawdę. Dobra, wygrana. O, ci oczywiście pouciekali, bo po co? Dobra, ludzi. Ludzi to oczywiście se wezmę, straty sobie jakoś odnowię. Co tam, że to większość hołota? E, czy e, niskopoziomowe e, ludki. Co tam? E, dobra, przy okazji sobie walnijmy e, levele. Dobra. Coś ciekawego mieli? Nie, dobra, nie potrzebuję. Okej, kolejni do awansu w sumie. Z chęcią ich wyszkolę. Dobra, tu jakiś już taki e, w miarę, w miarę. Dobra, kolejni ci. Kolejny ten. A nie, tego nie... Gdzie on był? Dobra, nieważne. A. Kto to, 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 a to jest z Trypolisu. Ci już nie przejęli. Chociaż, no właśnie. O, no tak. Zapomniałem, że mamy ileś tam punktów na ten, to se... Yy... Mm, polećmy w sumie. To tu się bije. Aha, dobra. Zobaczymy, czy wy... Kto się bije? Karawan Trypolis. Z tymi, dobra. Nie będę się z nimi bił specjalnie. Potrzebuję... Simeon. Ilu? trzysta? A dobra, sześciu. Wrzucę ich do tego.
Kolejny z awansem. Ale tego Simeona se wrzucę na górę. Simeon. O, on ma pierwszą pomoc, dobra. E, dobra, ten kolejny do awansu. Tak, e, weterani. Kolejni ci. Jeden milicjant, jeden kawalerzysta. Zobaczymy, jak tam. siedem i pół tysiąca. Jak tu wojska. czterdzieści sześć. Mm, <laughs> Powinien sobie tu wrzucić ludzi. Albo chociaż wyekspić. Dobra, ja przy mojej, moim zamku się będę z wami żegnał. Zapraszam do lajkowania, komentowania, udostępnienia. Na razie.